Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy przeglądać sobie nowy motyw w M S P jeden. Eee... Ogólnie nie wiem, czy ja przecieku nie widziałam i czy to nie jest jakiś motyw dinozaurowy, bo coś na serwerze mi wysłali i nie jestem pewna, czy to był pakiet, czy co, ale... Ogólnie będziemy jeszcze dzisiaj oceniać pakiet walentynkowy, bo mimo że jest po walentynkach, no to on jeszcze jest, no to wiecie. No cóż zrobić. Bo w zeszłym tygodniu nie oceniliśmy, bo nie było. Aha, no jednak jest motyw, dobra, to czyli widziałam już wszystko. Ale ogólnie, no dobra, potem może powiem. Sobie zakręcę wszystkim. Coś odbiorę wszystko. W ogóle myślałam, że się przez chwilę, że się nie zaloguję, bo wczoraj po live'ie się w ogóle nie logowałam na konto. A chyba wiecie, co było na live'ie środowym w walentynki. Jakaś dziwna osoba mi prezent wysłała. Może go otworzymy w sumie. Dobra, otworzymy go. Ogólnie to była... Aha, nie mam tego zaproszenia już. To chyba wiem, kto jest. Nie... Nieważne. Się zastanawiałam, kto to, a ja już wiem, kto to jest. Eee... O mój Boże, Agis to mi dała prezenty znowu. Nie. To jest jej konto? Ej, to jest konto Agisto chyba, co? Ej, nie wiem, czy miałem to zdradzać teraz. Aha, dostałem jakąś rybę od tej osoby, to jest ta osoba jakby co. Nie no, myślałem, że to... Dobra, nieważne co ja myślę. Okej, dobra. Jeszcze podziękuję. O Boże, ona mi wróżki dała. W sensie to są programy, bo ona mi mówiła, że to są programy na live, było też widać. Dziękuję, Agis, to kurde. Ech. Ludziom za te rzeczy. Dam jej jeszcze autograf. W ogóle w konkursie grafkowym nadal Natix prowadzi, jakby ktoś pytał, ona już chyba nie ma V I P-a. Aha, to taka, że, jej, że musiała naprawdę dużo dawać tych autografów, skoro jej jeszcze nikt nie wyprzedził. W sensie teraz w ogóle te grafy zwolniły też, więc chyba ona dawała dużo. Dobrze. Dobra, to już prezenty, dobra. Pakiet najpierw. Więc tak, ja bym ogólnie za pakiet dała... Znaczy ogólnie no to jest bardzo ładne, może usta takie nie bardzo w moim stylu, no to dziewięć. Ale ogólnie nie mam za bardzo się do czego przyczepić, szczerze. Bardzo uroczy zwierzak, w ogóle nie wiem, tylko... Dobra, pakiet mamy zocenkowany.
Teraz tło. Ale ogólnie ono jest bardzo taki jakiś artystyczny rys rysunek taki na ścianie, nie wiem. Nie tylko. Tylko ten kwiat przewalony mnie przeraża. Ale dobra, może to tak ma być. Ogólnie bardzo ładne, dopracowane tło, daje dziesięć za nie, wow. Coś oryginalnego. Nie no, chyba kiedyś były takie, nie wiem, nie pamiętam. Pierwszy raz coś takiego widzę to w sumie, więc... Moda... Nie, nie, moda <laughs> rzeczy. Jezu, no nie, oni to będą teraz... Ja już to trzeci raz chyba widzę, albo drugi. Tylko że w innym kolorze. To było białe jakby co, takie. Albo na odwrót, czekajcie. O Jezu, ale teraz to dowaliłam. I takie. Nie, jednak na odwrót było. Albo to jest coś trochę innego I D K. To serce ładne w ogóle, wow. To mi bardziej przy... Nie wiem, czy dinozaury miały takie stopy, ale to mi przypomina stopy psa, więc... No cóż. Okupię se do pokoju albo do ogrodu. Ja bym się bała coś takiego trzymać. Zwłaszcza, że oglądam ostatnio jakieś historie o duchach na TikToku. Nie no, nie tylko o duchach, ale jakieś makabry. Takiej jednej osoby. I... Nie, nie, w sensie nie jej historii, ale jej widzów i z jakiegoś tam portalu, co piszą ludzie, ale... No nieważne. I trochę budzę się teraz w nocy, więc... No i D K. Widzowie, ja muszę coś sprawdzić, bo mi się zdaje, że... że ta osoba, ona ma wygraną mnie pozdro i bym jej dała od razu. Tylko sprawdzę jeszcze, czy to na pewno ona. Ej, ona wygrała faktycznie, patrzcie widzowie. Ej, to rozdajemy jej pozdro. Dobra, szybko, bo się zaraz wyloguję. Będziesz miała na odcinku pamiątkę. Bo ja już korzystam jak mogę, bo, bo nie lub, bo to jest ze, ze starego roku jakby co. Mm. To nagroda z live z grudnia. Gdyby co. Dobra, super, mam załatwione, jeszcze ci tu wpiszę. Rozdane. Pewnie, nie wiem, czy tego nie wytnę w sumie, ale dobra, zobaczymy.
To cieszę się, że chociaż jedną pożyteczną rzecz zrobiłam. Aha, ja weszłam tu w rzeczy i wyszłam z nich, co? Daję za nie... Kurde. Tak osiem i pół, bo ogólnie nie są złe, ale no też średnio je tu wykorzystałabym. No to może by, ale nie jestem dzieckiem i nie mam dziecka, więc... Ani w rodzinie nie mam. Nie no, nie no. Na M S P nie ma rodziny, no to bo nie wiem, dobra, nieważne co ja gadam. No średnio bym siebie widziała z moją Movistarkę na tym czymś, ale dobra. D K. Nie no, to takie dla ozdoby ma być, wiem, ale... Ale chyba jest taka animacja z tym, o Boże. No tak, chyba była taka... Nieważne. Dobra, animacja. Ej, nie dali żadnych animacji? Ej, co się dzieje? Animacji nie dali żadnych, dlaczego? Czekajcie, co to jest animacja? Tylko tą dodali, czekajcie, bo ta była na, ta była tu. Czy jedną animację dodali? No way, co ja mam tu oceniać? Czekajcie, to nie jest bug? No. Ej, powiedzcie mi, czy... Nie wiem, kiedy ja to też wrzucę, ale... No bo to strasznie dziwne, że tylko jedną animację dodali, w którą w dodatku mam. Bo to jest chyba podstawowa animacja. Aż dziwne. Dobra, daję za animkę pięć. Bo mam ją, bo ona jest chyba w podstawowych, albo nie wiem, I D K. Albo ktoś mi ją wysłał. Nie jestem pewna teraz, ale mi się zdaje, że każdy ją ma, więc... Albo może się mylę, i ktoś mi ją wysłał, nie wiem. Ale chyba się nie mylę, czekajcie. Ja to sprawdzę, bo to będzie na końcu gdzieś. Czekajcie tu. Oh my god. Nie. Podstawowych myślę, że może być. To jest większe prawdopodobieństwo. Nie, tu też jej nie ma. Eee. I tylko. Jeszcze dalej szukamy. O, tu ona, no, jest. No nie wierzę w to. No cóż. To za animkę daję pięć. Albo cztery, bo, bo bardziej mnie to zniechęca niż zachęca. Może jeszcze raz weźmy, no ja nie wierzę. No jedną animkę dać? Dlaczego? Dobra, teraz moda dziewczęca. Ja bym coś może sobie pododawała do L Z, bo nie mam z czym looków robić. O to na przykład. Może być, mi się tak rzuciło w oczy. No to... Nawet niech to będzie sobie zielone, ale może takie jakieś inne. O takie ja chcę.
W sensie nie wiem, co ja będę za looka z tym robić, ale zobaczymy. To jest myśl. <laughs> To jeszcze takie, ale nie wiem. Hmm, może to... W sensie taka nie jest takie złe, ale nie, no to chyba lepsze. Się mogę jedno i drugie niby dodać, ale... Nie no, to dodam niezmienione sobie. No tu jest jakiś napis i go i tak nie zmienię. Ej, no nie mówcie, że ja mam dwanaście rzeczy warsztat. No, tak też myślałam, że nie mam. Więc co wy mi tu wmówić chcecie? A to sobie zrobimy może taki jakiś taki dziwny kolor, czyli taki ciemny strasznie. Taki, nie wiem. Niech będzie. To też sobie wtedy dodam. O, może to... To nawet niezmienione jest ładne w sumie, ale jeszcze jakiś inny kolor weźmy. Hmm, może... Może taki... To jaki kolor? Nie wiem, może ten... Nie, nie wiem. Tylko to jest kolor w ogóle, bo już nie pamiętam. A. Czy on po prostu przestał się zmieniać? Może... <clears throat> A może z tej pal palety? Ej, dobra, to będzie ładne. Ej, ja chcę tak. Ja chcę tak. Pięknie to wygląda, nie mogę. Aesthetic buty. Dinozaurowe jakieś. Oh my god. Myślę, że w, na Buffy trzeba to kupić. Ej, w ogóle przepraszam widzowie, ale chyba nie będzie odcinka walentynkowego z Buffy, bo już jest po walentynkach i trochę średnio to robić teraz. Dobra, to też sobie dodam takie jakieś, czekajcie, takie. I teraz, ale nie, to trzeba jeszcze raz kliknąć. I teraz zmienić. Tylko czy tutaj może... Tylko nie wiem, czy lepiej na odwrót, czy... Czy jak ja to tam chcę zrobić? Nie wiem, zobaczmy, co mi wyjdzie. A lepiej chyba będzie na odwrót. Ten kolor, mam nadzieję. Nie, lepiej mi się tamto podobało, szczerze. No to czekajcie. Dobra. Chyba lepiej tylko. Będę miętowego looka robić chyba, bo co?
Co to jest? O, kolczyki, ło. Nawet jakiś na uchu jest. Ale to, to są kredki jako długopisy? Dobra, oryginalne może być. Tylko kredkę chcę czarną. Albo nie czarną. <laughs> Jaką dać kredkę, widzowie? Świecówkę chyba taką. Nie wiem, tak się kiedyś... Nie wiem, jak to się mówi na to, ale... Taka nie, nie jest to taka typowa kredka do rysowania. <clears throat> W sensie taką... Nie mówię też o kredce do makijażu, bo chyba coś takiego jest. No nie wiem, nie używam, to wiecie. <laughs> Na razie. Ale może... Nie wiem. Może to czerwone by... Dobra, zróbmy też miętowe, czekajcie. Tak lepiej będzie? Czy... Tak. A wiecie co, tak będzie lepiej chyba, tak ten drugi sposób mi się bardziej podoba. Yy, halo, no aha, dzięki. Już sobie pokolorowałam. O, działa, dobra, już nie narzekam. A to jest taki kolor, to to możemy dać, no zielony to tak średnio, no to może białe. Białe, niech <laughs> będzie. I tylko co ja wymyślę z tego motywu, więc... Dobra. Trzecia strona. Oh my god, ja mam te włosy, tylko że je zielone teraz. Nie pomyślałem, żeby je w tym motywie dać. I to jest Halloween chyba. Jeśli się nie mylę. To już będą powtórki, czyli... Ale o. To jest... To ja chcę... Nie, ja chcę taki kolor, a drugi chcę taki. Nie no, to, to lepiej... Nie, dobra. Już nie, już nie świruj, Badia. A to se zrobię. O, i będzie lepiej. A nie tam wydziwiasz. Nie no, to mi się i tak nie podoba. A białe? Może białe. Hmm. Halo. Dodawaj mi. O, ona mi luki polubia, dzięki. Tylko się bawicka nowa była. Nie kojarzę teraz, kto to był. Przepraszam, nie kojarzę cię ogólnie. Może białą. Białej nie mam w sumie, to białą chcę. No i dobra. Włosy se daruję, bo mam takie chyba. Zresztą spódniczkę chyba też mam, ale dobra, już i taka. Nie no, to zdejmę, bo zaraz to kupię. To jest też ładne, ale to jest za diamenty, no to wiecie.
Eee, spódniczkę może tą też, ale ona też już była. Dobra, tą czarną zrobię, nie wiem. Niech będzie cała rzecz. Albo dobra, ona może być niezmieniona w sumie. Się, bo trochę jest taka bardziej szara, ale o tych włosów nie mam, to je chcę. Nawet niech niezmienione będą, bo takich nie mam. Dyka. A to może by. Może być. Nie no, jedno i drugie dodam. Czy... Dobra, nie dodam. To już trudno, to już to musi zostać. Dobra, widzowie, za motyw daję tak dziewięć, bo ma nawet, nawet ubrania, ale zawsze się za ubranie. I dobra, widzowie. Chciałabym... W sensie nie wiem, czy warto robić looka z szafy, ale to chyba zrobię sobie już poza odcinkiem, bo to nie ma sensu na tym odcinku. To jest ocenka motywu tylko, no to tak średnio to robić. Okej, przepraszam widzowie, ale dogrywam się jeszcze raz, gdyż yy, muszę wykonać zadania. W sensie, bo chcę wam jeszcze pokazać nagrodę za zadania. Zrobiłam już tu trzy, w ogóle zrobiłam tego looka, co mówiłam, że kończę już. Więc tak. Dam jeszcze, jeszcze jeden autograf muszę podarować, bo mam zrobić dziesięć autografów podarować komuś tam i, i będę miała zrobione wszystkie zadania, bo poprzednie już zrobiłam. I pokażę wam y, trzecią nagrodę i zwierzaka. Może nawet go odpakuję, bo w sumie nudzi mi się to, gram w M S P teraz trochę. Nadrabiam zaległości. Aha, ja robiłam projekt i chyba się robiło projekt, ale kurde, ale już go zdjęłam. Na odycy jesteś, bo zadania kończę. Dobra. Czekamy widzowie, ja to wam to może wytnę czy coś, ale I D K. Pozdrawiam Unication Natalię cztery pięć dziewięć pięć. No ja chcę zrobić już to zadanie i chcę wam pokazać, co tu jest, bo ja nawet sama nie wiem, co tu jest. O, będzie. Jest. Dobra, i co to będzie? Okej, taki strój. No dobra, może być w sumie. Yy, dobra, i teraz zwierzak. Oh my god, ale on, on nie jest przypadkiem z jakiegoś pakietu starego?
Ej, bo coś mi się zdaje, że może być z starego pakietu jakiegoś I D K, albo ze sklepu nawet, nie wiem, I D K. No dobra. A i widzowie, jeszcze autopromocja. Proszę wbijać do mojego klubu na M S P. Ja go dopracuję jeszcze potem. Ale teraz mi się nie chce. Yy, jak to się... To się tu robiło? Nie, tu. Moje kluby. Ile mam tu osób? dziesięć osób. Pozdrawiam dziesięć osób, które weszły do mojego klubu, w tym mnie, bo ja tu też jestem liczona, więc te osoby pozdrawiam. Także tego. No. No. Dobra. Możecie wbić i tak dalej, dobra. Więc za zadania jeszcze pokażę. Nie wiem, czy wszystkie pokazywać, ale dobra, może lepiej to zrobić. Zwierzaka widzieliście. Nie będę go rozpakowywać, bo mi się nie chce teraz. Na odcinku w sensie. Ja go rozpakuję sobie chyba zaraz, ale nie chcę na odcinku tego robić. Tu za pierwszą część zadań mamy buty. Dejmy tu, może wam pokażę. Tu mamy za trzecią część zadań, to jest za drugą część zadań. I zwierzaka to sami żeście widzieli. Nawet, nawet te rzeczy, ale nam nie ma tragedii przynajmniej. I dobra, Seluka zrobiłam, to już też widzieliście. I dobra, widzowie, teraz już na serio żegnam w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych materiałach. I wszystkiego dobrego od Badi. Pa, pa.